Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafciokowa. Dzisiaj na timelapse, oczywiście nagranym podczas live'ika, zbudujemy jakby coś w stylu tych dwóch budynków połączonych w jeden, czyli ten będzie, tylko że w tym przypadku tu będzie ten budynek, który będzie wyższy, natomiast tu będzie taki żółty budynek, tutaj będzie żółta część, która będzie właśnie niższa, czyli jak ten miał 12, to tu będzie 10 do 10 pięter, natomiast ten taki zielony, niebieski będzie tutaj i będzie miał 12. Czyli jakby na odwrót te dwa bloki po prostu, nie? Że ten, który był wyższy, będzie niższy, natomiast ten i ten będzie z tej strony, on będzie wyższy, natomiast ten będzie niższy i z tej strony bardziej. Czyli trzeba będzie tutaj ścieżkę nieco przerobić. Tak, w ogóle tutaj trzeba będzie to chyba zrobić. Czyli to trzeba będzie przebudować, to co kiedyś na live'ie robiłem. No. I jeszcze tak, tu sobie zrobimy. Aha. No i ja tu sobie jeszcze tak przerobię te. O. Jakie to tam było? O. I teraz weźmiemy sobie żółty beton, niebieski beton, taki był fioletowy chyba tam, taki jasno niebieski i fiolet. To bo był fioletowy, jasno niebieski. No i świat, no i tak to zrobimy. I teraz tak. Zajmę się wyznaczaniem tego budynku.
Ty, no nawet tak on wyglądał. Tylko ten ma być chyba w tą stronę. Nie, tu będzie ten... Tu będzie ten żółty. Do niego będzie wejście tutaj. Tego tu nie będzie. Tak blisko tego żywopłotu, ale nie będzie się to stykało. Może trochę szerzej to zrobimy, czyli gdzieś dotąd. I tu będzie ścieżka dopiero. Tu się ten żywopłot dorobi, dobra. I teraz sobie wyznaczę ten niższy blok, czyli tu nawet ten żywopłot poświęcimy dla tego budynku. O. I mniej więcej teraz wyznaczymy. Tu chyba windę zrobimy. Tu przy wejściu, tu będzie wejście do tego. To nawet tutaj dalej zrobimy. O. O. No i tu będzie pierwsze, drugie mieszkanie. To będzie takie pila, bo to za małe wyjdzie. Za małe te działki zrobiłem. No to jest chodnik. No może coś takiego. Może tu będzie mniejsza taka klitka będzie, no ale trudno. Ale wiecie, no... Dobra, to to będzie przylegało niestety do żywopłotu. A żeby troszkę... O!
I tutaj coś takiego. I teraz zrobimy sobie tak i ciach.
O, i tu będzie ten. Ten blok miał coś takiego, czyli tu będzie... Chyba że to zrobimy tu. Tą ścianę zrobimy tutaj. Wtedy będzie można tutaj zrobić podwójne wejście do tego budynku. Natomiast tutaj będzie... Tu jest taki niebieski, no to ten niebieski będzie tutaj. Od tej strony i tu się będzie do niego. Też, o, i do tego niebieskiego tutaj będzie wejście obok. To będzie znowu dwa przyległe bloki. Zaraz tutaj się usunie. I teraz jak ten był, ten będzie wyższy. I tu może nawet ten blok by nawet miał balkon. Wiecie? Że tu by z tej strony miał... Może oba by... To się zobaczy jeszcze, ale na pewno w tym bloku byłby balkon jeszcze. Taki podłużny. I teraz czas na podzielenie tego na mieszkania. Tu bym windę po prostu zrobił, o. A tutaj te mieszkania to może, o, dotąd będą. I tu będą dwa takie, o. Jedno będzie tutaj, drugie będzie tutaj. Tylko pytanie, jak ten korytarz wyjdzie taki szeroki. No i tu na końcu dwa takie, o.
Może Może to tu poszerzymy. Chyba, że tak i to będzie tutaj większe. Dobra, tak jakoś to zrobimy. No i tu ten korytarz nie musi być jakiś szeroki. Ważne, żeby mieszkania były wielkie. No, wiadomo, troszkę większe, nie? No i tutaj zrobimy coś takiego. Dobra, czyli tu wejście i tu będą mieszkania. My się tym zajmiemy na live tymi dwoma budynkami. Czyli przez dwa najbliższe, przez trzy najbliższe live'y będziemy się zajmować tym. Natomiast ja tu jeszcze wytyczę sobie ścieżkę. To był piaskowiec chyba, P I A P I A S kowiec, piaskowiec. No i tutaj zrobimy jakiś taki, może nawet i plac zabaw, zobaczymy. Takie jakieś huśtawki czy coś tu zrobimy, nie wiem. W każdym razie na pewno na live'ach, na pewno na live'ie zbudujemy blok. Jeden tu, takie dwa bloki połączone w jeden.
I ten będzie niższy dla odmiany, nie tak jak ten. A ten będzie, czyli jak ten tutaj miał 12 pięter i ten miał 10, to tu będzie na odwrót, że ten będzie miał 12, a ten będzie miał niższy. I ten będzie tu, a ten niebieski będzie tu. Tak więc co, widzimy się to po timelapsie. Ja tutaj ogarnę te budynki na live'ie. No i potem jak one będą gotowe, no to się widzimy ponownie.
Dobra, <clears throat> mamy ten budynek już gotowy tutaj, jak widać. Udało nam się go zrobić w przeciągu dwóch timelapsów. No i co? No tak on wygląda. Jest to, jak widać, odwrotność, bo ten budynek jest niższą wersją tego, a ten jest wyższą wersją tego. Kolorystycznie kolory zostały zachowane, tylko jakby odwrócona jest ich wysokość, nie? Że ten, który był tutaj, był wyższy, jest niższy, natomiast ten, który był tutaj, jest wyższy, a był niższy, więc no, tak to wygląda, no. Klasyczny wygląd, no, tylko trzeba jeszcze tutaj pokończyć te piętra. Chociaż drzwi tu powprawiam na tych ostatnich paru piętrach, bo tam brakuje. Też to sobie na odcinku mogę z wami tutaj na komentary zrobić. By to komentary było nieco dłuższe. Tutaj ciach. Nawet nie będę dawał tych światło grzybów, po prostu dam te drzwi, żeby tu cokolwiek było. A może te światło grzyby później damy. Natomiast najpierw te drzwi sobie tutaj machniemy. A, to jest inne mieszkanie, dobra. Jeszcze nie było tematu. I tak to się prezentuje. O Jezus. To tu możemy takiego światło grzybka dać. Tutaj wejście, tutaj wejście. A tu drzwi będą do drzwi, no ale trudno. No i tutaj wejście, dobra, pyk. Lecimy następne piętro. O, jeszcze dwa nam zostały. Szybko nam to idzie dosyć, powiem szczerze. O, to tu możemy dać światło grzyba. No, musiałem to zepsuć oczywiście. No, ale sobie tutaj już dorobimy te dwa ostatnie pięterka na tym komentarzu, na tej części pożegnalnej. I tak to będzie wyglądać. No klasycznie, jak we wszystkich budynkach mieszkalnych.
W najbliższym czasie też chciałbym zająć się bardziej biurowcami w tym mieście. Oj, tutaj źle znowu zrobiłem. Ale to można by dać tak. Tutaj tak. Tak. Ciach, wejścia, o. I myk. No i mamy to. Może te światło grzyby bym jednak dał. Doświetlić tu. O, tu jeszcze nie zrobiłem. Tak mi się wydaje, że lepiej te światło grzyby już dać, żeby mieć to z głowy. By o tym nie musieć pamiętać po prostu. I też trzeba by jakąś policję wybudować. To też mam właśnie w planach. Tak jak była policja w tamtym mieście, jak dobrze pamiętacie, to tutaj też nie zabraknie policji. Będzie na pewno posterunek. Tylko muszę jakoś go inaczej wymyślić, żeby nie był taki sam. Może wyższy? Dwupiętrowy. Trzypiętrowy taki. A jeszcze tu były drzwi, cyk. Budynek się prezentuje, myślę, że bardzo przyjemnie. O, dobra, to tak. No i tutaj ładnie, o. Nie, to jest 11 piętro, nie? 11. No. Ty, a jakby to winda była w tym miejscu. Ty, druga.
Dominik, daj mi twoją komórkę.
Co?
Masz naładowaną? Bo muszę w telefonie u mnie
<laughs>
Dobra. Tak więc co no. Można by jeszcze... <clears throat> Ej, to może tutaj zrobimy wejścia. To będzie winda wspólna. Do tych dwóch bloków. O, to jest dobre rozwiązanie. No, to będzie odcinek wspólny tej windy. O, tak sobie teraz pomyślałem, że te dwa budynki będą miały tutaj wspólną część windy. A tu będzie jakaś komórka może, czy coś. Tak sobie pomyślałem, że tutaj... No. Czyli co, to mieszkanie można by nieco powiększyć to tutaj. W sumie no, nawet dotąd. Tu będzie wspólna winda dla obu bloków. No takiego rozwiązania jeszcze nie wpadłem. Jakby ten szyb windowy będzie wspólny, a będzie przedzielony tutaj z tego, a tutaj z tego bloku. Tak więc ja wam bardzo dziękuję za odcinek. No i widzimy się w następnym. Pa, pa.